Witam. Jak na wiosnę pojawiła się jasnota purpurowa, to na YouTubie jest sporo bardzo entuzjastycznych wypowiedzi na temat jasnoty purpurowej, działania na układ trawienny. Ja tu zrobiłem ocet składający się tak. Na pierwszy rzut poszła jasnota purpurowa, potem bluszczyk kurdybanek. Do tego na samym dnie tutaj mielona dzika róża, a tutaj jeszcze suszone jabłka mi zostały z tamtego roku. No i tak, i teraz tutaj mam obok na uzupełnienie. Już zaczyna opadać na dno. To będzie najpierw robię nastaw tak na 12-13% alkoholu i później po skończonej fermentacji, czy w zasadzie już w trakcie, dodam matkę octową, trochę zaszczepię octem i w ten czas będzie ten alkohol przeobrażał się w dość mocny ocet. Ocet kurdybankowo i jasnota biała, jasnota purpurowa plus dzika róża plus trochę jabłka. Także będzie bardzo fajny, bogaty w działanie ocet. Bluszczyk kurdybanek ma też bardzo szerokie zastosowanie. Wpływa świetnie na miąższ wątroby, też na trawienne kwestie, na wyczyszczanie organizmu z ksenobiotyków. Także ci, którzy mają jakąś podagrę czy coś, to też bardzo fajnie wspomaga organizm pod tym względem. Pozdrawiam.